Witajcie w serii Szkółka to bzdurka, gdzie pytam widzów na ome o różne rzeczy ze szkoły. Dodam tylko, że seria inspirowana jest tym kanałem Matura to bzdura, także dziękuję bardzo za inspirację. Ale najpierw przebiorę się za nauczyciela. Przemiana za trzy, dwa, BUM! Jestem! A jeśli seria ci się spodoba, zostaw komentarz i subskrypcję. Let's go! Czym jest delfin?
Zwierzęciem. Płazem, sorry, płazem. Nie gadem, gad, płazem. Albo ga, nie. Gadem. Gadem? Co ty gadasz?
No.
Biolchem, tak?
Mm. <laughs> Tak żartowałam z tym wiolchemem.
Dobra.
Dobra, ja miałam zwierzęta trzy lata temu.
Rozumiem. Po pierwsze, jak się nazywa najinteligentniejsze zwierzę na ziemi?
Natalia.
Wow! Dobre!
Eee, małpa.
Sowa.
Okej, dlaczego?
Nie, zawsze tak słyszałem.
Jak się nazywa najinteligentniejsze zwierzę na ziemi?
Ty.
Małpa.
Ja czy małpa?
No ty, no to to samo, no dobra, no dobra.
<laughs> Zaskoczę cię! Nie jest to sowa. Druga próba?
A co to jest? Nie! Jakieś małpy?
Jakiś człowiek!
Małpy mądre.
Człowiek!
Kur, dobra, Leszek.
Jaki jest największy ssak na ziemi?
Wieloryb.
No.
A jak konkretniej?
No właśnie.
Płetwal błękitny.
Dobrze!
Płetwal, czekaj, ssak. Aha, no.
Wieloryb.
Wieloryb, ale jaki?
Duży.
Słoń? Nie. Słoń?
No, powiedzmy. A wziąć całą ziemię? Nie tylko lądy?
No to... Żółw.
<laughs> Jesteś głupi. Orka? Albo... No kurde, no coś... No delfin nie jest taki duży. No rekin? Rekin.
Shark. Pog.
Delfin.
Słoń?
Człowiek.
Słoń?
Nie, ludzie, co ja pierdolę, ja już nic nie mówię.
Słoń?
Okej. A to jest lądowe zwierzę, a całej, na całej ziemi?
Dinozaur.
No, w sensie, że najwyższy, najcięższy, naj...
Największy.
Aha, no to mi się wydaje, że nie wiem, słoń.
Największy ssak na ziemi?
Tak.
Słoń.
A to nie jest... A płetwal błękitny przypadkiem nie jest ssakiem? Nie, czy on składa jajka? Co on kur... robi?
No gdzie?
Na ziemi. No On jest w wodzie.
Na ziemi.
No to na ziemi to słoń.
A to nie był przypadkiem Płetwal błękitny?
Albo żyrafa jest najwyższa, jakby nie patrzeć. Przed chwilą to powiedziałam, debil.
A, jasne.
Największy ssak na ziemi to?
Płetwal błękitny.
Do czego służy mikroskop?
Do oglądania małych rzeczy z bliska.
Nie. Cóż, do badania.
Nie no, może, nie badasz.
No badasz ty!
Nie badasz!
Ale jak oglądasz pleśń, to badasz, kurwa, co jest w tej pleśni.
No, żeby oglądać jakieś bakterie z bliska? Czy
No w sensie, żeby przybliżyć coś.
no.
Dobrze!
No.
Ile przegród ma nos?
Dwie.
Dwie.
Nie no, dwie, nie?
Trochę. A to jest podchwytliwe?
Dwie, tak?
A, a to jest podchwytliwe, czy nie?
Nie, po prostu się zadałem pytanie, ile przegród ma nos?
Jedną? Nie było coś z jedną, to jedno mi się wydaje na biologii. Coś było?
To jest wasza odpowiedź, tak?
Nie.
Ostateczna.
No dajmy.
Zaznaczamy.
No.
Tak jest! To jest właściwa odpowiedź! Jedną przegrodę! Ile przegród ma nos?
Dwie. Nie, jedną.
Jedną!
Jedną?
Nie, no co ty.
Jedną! Przegrody nosowe są dwie, się wydaje. Dwie, dobra, obstawiamy, że dwie.
No,
Okej. Co jest cięższe? Kilogram żelaza czy kilogram pierza?
Ale to to samo.
Waży tyle samo.
Wymień nielota ptaka, który występuje w Polsce.
Flaming w zoo. Pingwin też w zoo. Kura. Cokolwiek innego. Nie, kury latają, jakby nie patrzeć.
Kury latają?
Bocian.
Martwy gołąb.
Bocian.
Wymień ptaka nielota, który występuje w Polsce.
W Polsce? Indyk.
No właśnie.
Co to jest D N A?
No, D N A?
Tak.
No D N A człowieka.
Ale co to jest, masz powiedzieć?
No pobierasz to, na przykład o, No D N A.
no nie, no to jest... O, D N A to jest ogólnie, to jest ogólnie białko.
Tak, tak, to tak.
E, jakiś kierunek macie biologii chyba rozszerzonej, nie?
Ja jestem na biochemię.
Okej, to trudne się wylosowało dla mnie. Co to jest D N A?
D N A to jest... Każdy ma swoje D N A, to jest taka bakteria? Nie wiem. No, w człowieku to jest.
Jak się nazywa najinteligentniejsze zwierzę na Ziemi?
Człowiek.
Dobrze!
Najinteligentniejsze? Małpa.
Jak się nazywa najinteligentniejsze zwierzę na Ziemi?
<laughs> Czekaj, czekaj, ja muszę.
Nie.
Ale tego nas w szkole nie uczą. Czekaj, czekaj. Kurde. Pies.
Pies.
Border Collie.
Gepard.
Okej, dobra. Powiem wam, że... Dobra, jeszcze jeden, jeden strzał macie.
Dobra.
Zastanówcie się. Skonsultujcie się, proszę.
Czekaj, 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 zastanówmy się. Y, człowiek!
No tak.
Tak jest! Ile zwierząt Mojżesz zabrał do arki?
Wszystkie.
Co jest cięższe, kilogram pierza czy kilogram żelaza?
Tyle, Tyle samo. samo.
Dobrze! Przysłowie, gdzie kucharek?
Pięć, tam...
Nie ma...
Gdzie kucharek sześć? Sześć.
Nie ma co jeść.
Tak.
A co to znaczy według was?
No, że jak jest za dużo w kuchni osób, to chujowe jedzenie wychodzi. <laughs>
Dokończcie przysłowie. Gdzie kucharek?
No. Sześć, tam nie ma co jeść.
Tam szesnaście dup. Nie, żartuję.
Nie ma co jeść.
Tam nie ma co jeść.
A jak to rozumiecie?
No, że jak jest za dużo ludzi do pracy, no to nie powstaje nic dobrego tak naprawdę.
Okej. Ile komór ma serce?
Je, jedną, dwie komory. Prawą i lewą.
Dobrze. Czym oddychamy?
O, no ogólnie oddychamy tlenem, który się składa z, z siedemdziesięciu chyba sześciu procent azotu.
Najinteligentniejsze zwierzę na ziemi.
Yy,
Ja wiem. Ja wiem co... Yy...
A to nie są właśnie delfiny?
Nie.
Albo, no, nie.
Chyba, a nie to...
A nie człowiek?
albo... Człowiek to była małpa.
Dobra.
Małpa człowiek?
Nie, to obstawiam, że to może być małpa. Poniekąd.
Ale nie do końca.
No.
Znaczy, jak sobie małpa grzebie w dupie na widok, to też nie jest zbytnio mądra. <laughs> Dzisiaj nie ma co śmiać, to jest prawda.
Jak nazywa się najinteligentniejsze zwierzę na ziemi?
Komik mojej koleżanki.
Okej. Nie, to nie jest dobra odpowiedź. Drugi strzał jeszcze masz.
No dobra, no to ja wstawiam szczerze kota.
Kota? Co znaczy par- mieć parcie na szkło?
O kurwa. Dobra, to było dobre. Parcie na szkło.
Eee.
Chuj wie. Jak cię ktoś popycha na szklaną szybę, to masz parcie na szkło.
Ile mamy zmysłów?
Yy, Czekaj.
Osiem.
Osiem?
No osiem zmysłów.
Węch, wzrok, dotyk. Węch, wzrok, dotyk.
Tysiąc.
Nie. Smak. Słuch. I...
Pierdy.
No Oskar, nie! Jeszcze raz. Wzrok.
No to około sześciu. Nie, albo osiem.
Nie, wzrok.
Sie...
Węch.
Sześć, sześć jest.
Czyli?
Pięć.
Kolega się zgadza, czy nie za bardzo?
Nie wiem.
Co jeszcze byś wymyślił?
Zmysł węchu, dotyku, wzroku, smaku. Dotyku już mówiłam.
Mówiłaś, no. Jeszcze coś.
Zmysł przetrwania.
Czym zajmuje się wulkanizator?
Nie ma nic z wulkanami, nic z wulkanami. No. Ja skądś kojarzę tą nazwę.
No.
Wulkanizacja. I coś mi to w chuj mówi.
Ja nie wiem. Nawet nie będę mówić, bo się ośmieszę.
Czekaj. <laughs> Coś z komputerem?
Jak nazywa się samiec świni?
Kurde, jestem na weterynarii.
Czekaj.
Mm. Samiec świni. No świnia.
Prosiak.
Nie, prosiak to jest małe. Świnia. Bo...
Nie, czekaj, wieprz.
Lożka to jest dziew... żon... Żeńskie.
Wieprz, wieprz.
Wieprz.
Tak.
To jest mięso wieprzowina.
Masz trzydzieści jabłek.
To jest pytanie dla ułomów, my je zjebiemy.
Zabrałeś dwadzieścia.
No.
Ile masz jabłek?
trzydzieści, bo, nie, bo ja nie, bo ja zabieram wszystkie.
One są moje.
Nie no.
No ale one są moje.
dwadzieścia mamy jabłek. dwadzieścia.
Okej.
Nie wiem na jakiej zasadzie, ale no dobra.
No bo za, ty zabierasz dwadzieścia, nikt ci tych dwudziestu nie zabiera, tylko ty je zabierasz.
A. No i nadal masz trzydzieści, bo to były twoje jabłka.
No ja ogólnie tak bym odpowiedziała, ale to jest jakieś pytanie dla ułomów i my bierzemy ten.
No dlatego właśnie. No trzydzieści.
Tak, takie głupie.
Jesteście naprawdę mocne w te odpowiedzi. Lecimy następne. Ile masz jabłek?
trzydzieści.
pięćdziesiąt.
Okej. Zdania są podzielone.
Masz trzydzieści jabłek.
No masz trzydzieści jabłek.
Zabrałeś dwadzieścia.
No, no, no.
Zabrałeś dwadzieścia, ale gdzie je dałeś? Bo jak zabrałeś je tutaj i tutaj są twoje, i tutaj są twoje, i tutaj są twoje, no to masz dalej trzydzieści.
No to jest
No nie, jak masz z trzydziestu, odejmiesz dwadzieścia i dalej masz te dwadzieścia i dalej masz te dziesięć, to masz trzydzieści.
no to,
Zależy gdzie dałeś te jabłka. Bo jak wyjebałeś się do śmieci, to nie masz, masz dziesięć, nie? Bo tych to już nie zjesz.
Wkrętarka czy wiertarka?
To są dwie różne rzeczy.
E, ile przegród ma nos?
Dwie.
Dwie.
Nie, cztery. Sześć. Osiem.
Nie, dwie, no są dwie, jedną, jedną.
Dobrze! Podaj trzy zwierzęta, które dają mleko.
Krowa, koza i... Ej, no krowa, koza i baran.
Krowa. Koza. Krowa. Koza. Owca.
Dobra, to jest zbyt proste, muszę to wywalić. Świat zwierząt to ee, flora czy fauna?
Flora.
A, nie. Nie wiem. Nie wiem, jestem głupi na to. Ja,
Ja nie pamiętam, co to było. To było dwa lata temu się o tym uczyłam.
Jak nazywa się środkowa część oka?
Źrenica?
Dobrze! Tak jest!
Środkowa część oka.
No, masz źrenicę.
Co, że
No.
Tęczówka to jest tęczówka. No właśnie. Nie wiem.
To w środku takie czarne.
No dobra.
Źrenica, nie?
No. Źrenica.
Dobrze! Jak nazywa się środkowa część oka, dziewczyny?
Soczewka.
Soczewka.
W sensie, że...
Tak.
Mm, ź- źrenica.
Tęczówka?
Nie, ale chodzi, że w środku oka co jest?
Źrenica.
Tak, w środku oka. Środkowa część oka.
No ja bym powiedziała...
Jak na siebie popatrzycie, to co, to co widzicie? W środku.
Źrenica.
To czarne.
A o to chodzi, myślałam, że o wnętrze oka.
Nie, w środek.
Źrenica.
No, tu masz... Poczekaj, ja ci nie będę dotykać oka, otwórz oko. Białko, tęczówka,
<laughs> i źrenica.
Czy padalec jest wężem?
Niektóre tak, niektóre nie.
Nie, padalec to jest jaszczurka bez, bez nóg, bez odnóży.
Dobrze!
Coś dzwoni nie wiadomo w którym kościele.
Czy padalec to jest co?
Czy padalec jest wężem?
Węż. Mega wąż.
Mm. Ja obstawiam, że to słodliwe i nie. Wiem tak da, że nie.
No to... Pająk.
Dajmy na nie.
Czyli nie. A czym może być?
Nie.
<laughs> Ja pier...
Jak nie wężem, to?
No, To Jak mówiłam?
Gadem? Płazem?
Czyli co, czym?
No jaszczurka to jest płaz.
Moment.
No płazem.
Ale mi się wydaje, że nie jest jaszczurką. No dobra, no jak no, no to, to tak, no to ewentualnie płazem, no może To tak, no to czym?
Nie.
No ale czym?
To stawmy może. Przecież nie uważam.
No, ale to jest płaz.
no czyli, No. A, no dobra.
No, czy nie? No tak, no płazem.
Tak, no dobra.
Płazem, tak? Zaznaczam płaza.
Padalec to nie jest, jak to było, to nie jest wąż, ale może być gatunkiem jaszczurką. Jaszczurką.
To jest dobrze, to jest dobrze, jest jaszczurką. Ale to wam od razu sprostuję, żebyście mieli jakieś yy, w głowie więcej. Jaszczurki to nie są płazy.
Okej.
Okay.
Jaszczurki to są gady. Czy padalec jest wężem?
Nie? Nie.
A czym?
Wężem.
Nie, bo to jest beznoga jaszczurka.
Dobrze!
Padalec. <laughs> Nie wiem, co to jest.
Ja, moja, moja odpowiedź tak.
Tak.
Przeliteruj słowo szczęście.
Sy, cy, z. Co? Tak.
Sy, cy, z.
Nie.
E,
Sy, z. Nie, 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 źle, źle, źle. Sy, z, cy, z, e, si, cy, i, e.
Czy padalec jest wężem?
Nie.
A czym?
Nie wiem. <laughs> Ale na pewno nie wężem. To jest jakaś choroba.
Co?
Chyba. Nie?
Z ilu części składa się trylogia Sienkiewicza?
No trylogia, czyli trzech.
Dobrze!
Sienkiewicz. Trzech. Trylogia to są trzy części. Trzy, trylogia to są trzy części. Nie, bo jest... No tak, trylogia, dylogia to są dwie części. Trylogia trzy.
Koleżanka?
Ale ty, ale Mickiewicz nie miał trylogii.
Sienkiewicz.
Sienkiewicz. Sienkiewicz nie miał trylogii.
Jest coś takiego w ogóle jak trylogia Sienkiewicza?
Gdzie u kobiet znajduje się moszna?
Moszna? A kobiety nie mają moszny, to nie tak, że krowy mają moszne?
Okej. Nie mają.
No, wydaje mi się, że nie.
A krowy mają?
No tak. A to cyca? O to chodzi?
<laughs> Tak, w życiu się rozchodzi o cycę.
Czekaj, moszna... Mieliśmy na biologii. E, moszna to było to. <laughs> Mieliśmy ten układ rozrodczy, poczekaj, moszna to było... A, czekaj. Mieliśmy na biologii, poczekaj.
A ja mam trójkę z biologii.
Układ rozrodczy to było.
Ty masz piątkę z biologii, ja mam trzy.
A, No jakoś na dole.
Jak się nazywa najinteligentniejsze zwierzę na ziemi?
O pies?
Hał? A jak nie pies?
Eee...
To?
Kot.
Kot, tak? Który król jest na banknocie trzydziestozłotowym?
Nie ma takiego. Co ty co? Nie ma banknotu trzydzieści.
Jaki jest największy ssak na ziemi?
Nie wiem, duży.
Dobra, zapisuję duży. Ile zwierząt Mojżesz zabrał do arki?
Mojżesz, co? A to nie była Arka Noego? Czekaj, bo mam mindfucka.
ile ile zwierząt Mojżesz zabrał do arki?
Mojżesz zabrał do... Czekaj. Mo- Ja tylko kojarzę Arkę Noego.
Okej.
Nie, ej, wyjdę na pewno jak, na jakiegoś kurwa głupka, ale no nie mam pojęcia.
Religia. Ile zwierząt Mojżesz zabrał do arki?
A, ja wiem, jedno z każdej rasy chyba, czy tam dwa, coś takiego.
Jakie zwierzęta wziął Mojżesz do swojej arki?
Wszystkie, jakie były na ziemi.
Ile zwierząt Mojżesz zabrał do swojej arki?
Sto?
Ja jestem niewierząca. Czemu takie pytanie?
Okej. Etykę masz pewnie.
Czekajcie.
To nie tak, że on tylko baranka zabrał? <laughs> Nie wiem, ja jestem niewierząca.
A! Wiem! To było sześć albo siedem y, samców i chyba samic. Y, nie wiem, czy to było z brudnych, czy z czystych. I jednego chyba z też właśnie czystych, nieczystych.
Ile zwierząt Mojżesz zabrał do swojej arki?
Zero, bo arkę miał Noe. To była narka, arka Noego. Moj, Mojżesz nie miał arki.
A na barkę?
Mówi, o, mówi ten, mówi o arce.
A barka to statek, czy ta piosenka Barka? Bo jest to i to.
Czym zajmuje się wulkanizator?
Wulkanizacja, coś z samochodami, coś z samochodem, on jakieś samochody chyba naprawia, czy tam coś.
Czekaj. Eee, a przepycha coś tam?
Nie, mechanik naprawia.
Nie, nie wiem.
<laughs> Nie wiem, coś z samochodami robi, nie wiemy.
Okej, dobra. Podaj trzy zwierzęta, które dają mleko.
Krowa.
Koza. I... Yy, to będzie, to będzie... No i trzy zwierzęta, które...
Koty na przykład też dają mleko.
Psy też przecież szczeniaki piją mleko, ale chodzi, one ci mleka nie dadzą.
Aha.
Nie możesz, nie możesz sobie kota wydoić.
O!
Jak nazywa się środkowa część oka?
Y, Soczewka.
Na pewno?
Tak.
Okej. Ile mamy zmysłów?
Dwa!
Jakie?
Nie wiem, ja jajeczne komórki.
Czym zajmuje się wulkanizator?
No naprawą aut. Wulkanizacja.
Koleżanka, zgodna?
Nie, ja nie jestem zgodna. Na...
No mechanik, wulkanizator. Tak pisało zawsze na tych banerach.
Naprawdę?
To chyba tak.
Jak nazywa się samiec świni?
Świnia!
O Boże.
Dzik.
Oła.
Nie ma samca świni.
Jak się nazywa najinteligentniejsze zwierzę na ziemi?
Ośmiornica chyba. Tak, chyba ośmiornica. Mi się, tak, ośmiornica.
Ej, nie wiem.
Mamy słyszałam, że ośmiornica.
Okej. Koleżanka?
No to ośmiornica.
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 No.
No dobra, okej.
Jest. Mówię ci, że to jest ośmiornica, ona jakaś, ona jakiś mózgów ma.
A nie człowiek? Nie no, człowiek nie. Albert Einstein, nie no.
<laughs> Jaki Albert Einstein.
Nie, dobra, ośmiornica.
Ile komór ma serce?
Y, jedną ma komorę, bo ma... No nie, no serce ma jedną komorę. Bo jest, jest przegroda, ale ona nie łączy całkowicie serca, więc komorę ma jedną.
No jedna.
Okej.
Nie, poczekaj! Jest prawy przedsionek, prawa, lewy przedsionek, prawa komora, prawa komora, lewa komora serca.
Jedna. Ale jest, no jedna
Ostatnio miałam... Nie, chyba jedna komora.
No jedna.
Okej. Dobra, dobra, dobra.
Nie.
dobra.
Jedna albo dwie, dobra, nie wiem.
Dobra. Masz trzydzieści jabłek. Zabrałeś dwadzieścia. Ile masz jabłek?
trzydzieści.
No dziesięć.
Ale nie, bo ty masz trzydzieści i zabrałeś sam te dwadzieścia, to dalej masz trzydzieści, no bo to są dalej twoje jabłka.
Ale zależy, czy zabrałeś i oddałeś. A. A, to trzydzieści.
Dobrze?
Skąd się biorą rodzynki?
Mm. Z krzaka.
Z krzaka.
No.
Okej. Koleżanka?
Na krzakach rosną, prawda?
Ja nie wiem.
Tak, potwierdź to.
Nie potwierdzam, bo to nie...
Czy koleżanka podpisze się przed rodzynkami, pod rodzynkami?
Nie, nie podpisuję się pod rodzynkami.